Witam, z tej strony Pan Smok. Dzisiaj szybki poradnik, jak zdobyć mnóstwo wolfranu oraz tytanów Assassin's Creed Valhalla w ogóle się nie napracowując. Będzie to bug, dlatego może on zostać załatany w najbliższych dniach. No dobra, ale teraz już lecimy do oglądania.
Pan Wilkołak.
Pan Smok. Szybko na początku wspomnę jeszcze, do czego wykorzystywany jest w ogóle wolfran, a wolfran wykorzystywany jest do ulepszenia naszego ekwipunku na mityczny poziom u Kowala. Jest on bardzo rzadki i w armii go zajmuje mnóstwo czasu, no ale dzisiaj właśnie pokażę wam, jak zrobić, żeby nie zajmowało to tyle czasu. Lokalizacją, w której będziemy farmić, będzie to prowincja Glown Shrine, a dokładnie rozstaj dróg obok miasta przy rzece. Naszym zadaniem będzie znalezienie trzyosobowego patrolu żołnierzy, jeden z nich będzie wielkim przypakowanym gościem, więc nie powinniście mieć większych problemów ze znalezieniem go. Jeżeli jednak się nie pojawią, to oznacza, że musicie iść do innej lokalizacji, a następnie wrócić, a jeżeli jeszcze raz się nie pojawią, to oznacza, że musicie zrestartować całą grę. No więc widzimy taki trzyosobowy szyk, musimy zabić pierwszą osobę w tym szyku, która idzie. Jeżeli oczywiście nie jesteście pewni, możecie wysłać wronę i ona pokaże wam żółtym punkcikiem, który dokładnie żołnierz ma skarb. Podchodzimy do tego, który ma skarb, zabijamy go, następnie bierzemy skarb, chodu, noob style, no i chowamy się w krzakach. Jak już się schowaliśmy i target zszedł, to następnie musimy zap- Ja już się z wami żegnam, mówił Pan Smok, no i mam nadzieję, że poradnik się przydał do nieskończonej ilości wolfranu oraz tytanu. Pa!